Witam bardzo serdecznie. Będąc w Krynicy Morskiej mamy kolejny punkt na naszej mapie warty obejrzenia. Jest to wieża widokowa, której, z której możemy podziwiać, obserwować ptaki, Zatokę Gdańską i Zalew Wiślany. Udajemy się ścieżką kilkaset metrów przez las, po niestety piaszczystej nawierzchni, ale natura, która nas otacza, naprawdę wynagrodzi nam trud naszej wyprawy. Cała ścieżka prowadząca na wieżę widokową jest ścieżką edukacyjną dotyczącą ptaków. Ptaki, które nas otaczają, sposób, w jaki migrują, którędy przelatują i jak wyglądają. O, już tutaj widać w oddali wieżę widokową. Jest naprawdę fajna, dwupoziomowa, z dużą ilością miejsca do rozłożenia sprzętu dla obserwowania ptaków. Bardzo fajna, zielona, zadbana, drewniana i tutaj mamy też okazy, jakie możemy napotkać. No i oczywiście widok na prawo i na lewo woda. Wchodzimy na samą górę po drabince, a tutaj jest jeszcze pokazany rzut naszej drogi. Zalew Wiślany, spokojny, otoczony zielenią. Możemy patrzeć, jak latają ptaki i pas zieleni z drogą na miejscowość Piaski, a tutaj nasze Morze Bałtyckie. Jest Bałtyk, jest fajnie. Pogoda taka jest pochmurna dzisiaj, ale jest to naprawdę fajne miejsce do, na wycieczkę, na spędzenie chwili wolnego czasu pomiędzy okresami plażowania. Widać, jak ta mierzeja jest pięknie porośnięta lasem. No i jeszcze kilka ujęć, aby można było mieć wrażenie, że jesteście tutaj ze mną i podziwiacie ten krajobraz. Dla osób plażujących to tam jest taki maszt radiowy. Polecam, zapraszam, fajne.